Siemka, jest Sandal, to jest kolejny filmie i dzisiaj bijemy sobie czterdzieści cztery tysiące pucharków. Naprawdę jest to sporo i dosłownie brakuje mi dwudziestu dwóch pucharków, więc kilka bitw i powinniśmy to ogarnąć. Aktualnie gram Bo, wydaje mi się, że to jest dobry wybór. A więc widzowie, nie bez przedłużania, zostawcie lajka, suba i lecimy. Dobra, ale z tego Otisa się nakle... O, widzowie, no, nie no, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Może ja powinienem grać jakimiś low pucharkami, bo kurde, wbiłem pięćdziesiąt puch aktualnie. Wbiłem dwudziestą piątą na Charlie i włączam nagrywanie i minus osiem, nie? Ten low jest do naklepania, widzowie, na luzie. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dzwonkowa teraz. Też ją klepiemy. Nie, bo ja jeszcze dostanę na łeb od dzwonkowej. To była depresja, widzowie. Totalnie. Widzowie, to się nie może stać. Klepię tą dzwonkową i tyle, nie? Nie ma opcji, że ona mnie pokona. To jest na luzie do naklepania. Tak jest. Tak jest. Let's go! Naklepałem dzwonkową. Let's go. Dobrze. Teraz to już mogę zginąć. Ważne, że naklepałem dzwonkową. Nie, trzecie miejsce to zaraz na mnie skoczy z hipercharge'em. Nie mogę, trzymajcie mnie. <gasps> To Gina? What? Nie, to musi na mnie skoczyć teraz, nie? No dobra, Gene to naklepał i ja mam drugie miejsce. Nie, jeszcze go... Let's go, widzowie. <laughs> Idę dotknąć trawy. Dobra, widzowie, mamy czterdzieści trzy tysiące osiemdziesiąt. Ciekawie się zadziało tam, ale ogólnie dwadzieścia puch, luzikowo. Wkurza mnie to, że jest sześćset, kurde, dwanaście melodia. Jak to wyszło kilka godzin temu, ten pakiet z melodii z wczesnym dostępem, to już, kurde, ktoś ją wbił na sześćset dwanaście. Po prostu mnie to mocno wkurza. No ale widzowie, trudno, tak się żyje. Czasem ci coś wkurzy. Nie, to mnie nie naklepie ta śmieszna Pipera. No to nieźle. Widzowie, znowu spadłem o dwie puszki, nie? Ja mam depresję, ja tego nigdy nie wbiję. Wy to pewnie widzicie jako kilka minut, ale ja już się z tym męczę, kurde, drugą godzinę z wbijaniem pięćdziesięciu puszek. Dobra, naklepię to. Widzowie, widzimy się jak coś, cokolwiek wbiję, bo ja nie wytrzymam zaraz. Dobra, tą Belle klepię na łeb w tym... Dobra, łatwo, łatwo. Cztery cuby. Tylko mam to coś na sobie i to, kurde, mi może przeszkodzić. No to mi naklepało jakieś śmieszne nisko. Dobra, zdobyłem jakiś tam poziom mistrzowski, a za to są PowerPointy, a więc <clears throat> niczego mi nie urwała ta piękna nagroda za Silver jeden. Wolałbym na przykład Silver dwójeczkę, ale no trudno. Zostaję co chwilę na łeb. Serio się widzimy, jak cokolwiek będę puszował, bo trzydzieści puch mam do wbicia. Gram już tu chyba z trzecią godzinę, nie? Próbuję to wbić. Fakt, że wcześniej wbijam sobie jeszcze Charlie i tak dalej, ale <sighs> Nie mogę, wi- widzowie, po prostu nie mogę. Spróbuję, nie wiem, na jakiś maks, na jakichś niższych puchach. <sighs> Jakiś śmieszny kitek mnie naklepał w tym momencie, no i ja nie mam co zrobić, tak. Nie wiem, powinienem to ugrać może Piperą, widzowie. Damy radę. O! O, dobra, widzowie, ja czekam na jakąś lepszą mapę, bo tu się nic nie wbije. No i tyle mam do powiedzenia. Widzowie, jest dosłownie dzień trzeci wbijania czterdziestu czterech tysięcy. Brakuje nam tylko dwadzieścia pięć puszek. Jestem excited. Gram oczywiście z Pablo, bo co ja mam powiedzieć? On mnie troszeczkę kieruje tutaj w tych giereczkach. Mm, ale dosłownie już za chwilkę wbijamy czterdzieści cztery tysiące pucharków. E, Ja się bardzo cieszę. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie, ale prawdopodobnie to wbijemy. Pablo niech weźmie sobie perełkę. Dobra, widzowie, to już na pewno jest finalne. Już się męczyłem z pięć godzin z wbijaniem tych wszystkich pucharków. E... Nie wiem, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Nareszcie, nareszcie, widzowie, może to się uda. Nie, ja gram Szelką, on grał Leonem na dwudziestej szóstej randze i oczywiście wygrywaliśmy. Ale kurde, teraz oczywiście przegrywamy, no bo wiecie, to jest mój fart, nie? Jednak nic dzisiaj nie będę wbijał. E, może jutro spróbuję. Jestem wkurzony na tą grę i tyle miałem do powiedzenia. Dosłownie minutę temu to wbiłem. Najlepsze jest to, że teraz stardropy są nowe, nie? I tak serio to mogę sobie poczekać te pięć minut, aż będą nowe stardropy i sobie już je mieć, a tak to muszę jeszcze osiem minut zrobić. Ale dosłownie minutę temu wbiłem te czterdzieści cztery tysiące. Widzowie, drugi raz w mojej karierze na YouTubie zdarzyło się tak, że dosłownie włączyłem nagrywanie, myślałam, że to się nagrywa, ale już nie miałam pamięci i dosłownie nic z tego nagrania nie zostało. Zostało tam tylko kilka gierek dosłownie, jak jeszcze mi brakowało pięćdziesięciu pucharków. A więc trochę przykre, ale widzowie, to jest ostatnia prosta do czterdziestu pięciu tysięcy. W ogóle widzę, że Karmazy to, Karmazynowej R T wrócił. Po kupieniu Maripozy to na pewno sobie kupimy tego skinka, bo on jest po prostu dowalony, ale jeszcze dwa tygodnie, widzowie. Trzeba, żeby go kupić za blink, a za gemki nie będę kupował. I za czterdzieści pięć tysięcy czujecie, że jest mityczny stardrop. Jak tak dawno dosłownie nic za pucharki nie odbierałem takiego poważniejszego. Na przykład, nie wiem, za czterysta, za czterdzieści cztery tysiące to chyba są jakieś monety albo coś, a kurde, mityczny stardrop może być ciekawie, ale zaraz to w sumie sprawdzę. Dobra, widzowie, zobaczmy to. No trzysta monet za czterdzieści cztery tysiące jest to dosłownie nic. I za czterdzieści pięć tysięcy jest właśnie mityczny stardrop, a więc będziemy lecieć. Zostawcie lajka, suba dla motywacji i wspieranie w opisie. Siema następnego.